Jeszcze raz. No dobrze. Test wtryskiwacza numer jeden. Uwaga. Uwaga. Jedziemy, lecimy. Chociaż tak nawet zrobimy chyba. Żeby było widać, że leci. Uwaga, uwaga, uwaga. Jedziemy. Na dziesięć stuknięć wtrysków było pięć. Na dziesięć wtrysków, znaczy stuknięć, yy, pryskał pięć razy. Może tak ma być. Uwaga, robimy wtryskiwacz numer dwa, czyli niby ten uszkodzony. Uwaga. Dobrze. Uwaga. Uwaga. Więc leje dużo, dużo, dużo więcej, tak jakby. Wtryskiwacz numer trzy. Trzy. Ten już malutko. Dobra, i teraz czwóreczka.